W tym odcinku
About who did it, what kind of weapons, and why.
Siemanko! Zapraszam Was na trzeci odcinek z naszej wyprawy. Tym razem skupimy się bardziej na miejscówkach, a mniej na przejazdach. Pyr, pyr, pyr. Przemo sobie jedzie. I tu proszę bardzo. Mecz krykieta.
Ale prasa też, zobacz, to są mistrzostwa kraju, bo prasa też ma swoje miejsce, zobacz, przyjechała.
Tak, tak.
Zobacz. Tam prasa jest.
Dokładnie. Wiesz, że po czesku prasa to świnia.
Dzięki.
55, okej.
Lankijski Lewandowski.
Okej.
Ale parę słów o samym krykiecie. Jest on tam tak popularny jak u nas piłka nożna, jeżeli nie bardziej. Są z niego dumni. Grają na ulicach, na podwórkach, na plażach, no jarają się nim przeokrutnie. A jak gra reprezentacja, na ulicach jest puściutko. A teraz sobie pojedziemy zobaczyć buddyjską stupę. Stupy, a jest ich tutaj kilka tysięcy, zostały zbudowane jako miejsce kultu i przechowywania relikwii. Budowano je już w III wieku przed naszą erą jako wyraz wiary i szacunku dla Buddy. Stupy takie jak ta mają kształt kopuły i symbolizują duchową drogę do oświecenia. Są miejscem modlitwy, medytacji i pielgrzymek. Sri Lanka jest jednym z najważniejszych centrów buddyzmu na świecie.
Cejlońskie Muzeum Herbaty. Jest to dawna fabryka jeszcze z czasów kolonialnych, kiedy herbata była na wagę złota. Tutaj liście suszono, kruszono, pakowano, wszystko na eksport głównie do Europy.
This is diesel engine. It's called hot bulb engine.
Maszyny tutaj mają ponad 100 lat.
It can generate 8 horsepower,
Ta jest z 1880 roku.
8 koni ładności.
just enough to operate one tea roller machine. This engine is 1880.
Sri Lanka, dawniej Celjon, to dziś jedno z najważniejszych miejsc na herbacianej mapie świata. Herbata trafiła tu w XIX wieku za sprawą Brytyjczyków, którzy w górskich rejonach znaleźli idealne warunki. Wilgotny klimat, żyzna gleba, odpowiednia wysokość i tania siła robocza. Ale o tym zaraz. Z czasem małe plantacje zmieniły się w ogromne gospodarstwa, a cejlońska herbata zaczęła trafiać na stoły z całego świata. Do dziś większość liści zbiera się ręcznie.
First batch half an hour rolling and after
Najlepsza cejlońska herbata rośnie na wysokości powyżej 1200 metrów. Im wyżej, tym wolniejszy wzrost liści, a to oznacza więcej aromatu i głębszy smak. A najbardziej luksusowa z herbat to Silver Tips.
very small size trays.
Jej tradycja pochodzi z Chin, dawniej pita wyłącznie przez cesarzy.
Young leaves.
Zbierana ręcznie, tylko młode, nierozwinięte listki i to o świcie, zanim dotknie je słońce. Nie jest fermentowana ani mocno przetwarzana, dzięki temu zachowuje delikatny, lekko kwiatowy smak. To najdroższy rodzaj herbaty na Sri Lance. Kilogram potrafi kosztować kilkaset dolarów. Święty Graal wśród herbat. Ale herbata na Cejlonie to nie tylko smak i tradycja, to również historia wyzysku. W XIX wieku Brytyjczycy sprowadzili Tamilów z Indii, by pracowali na plantacjach. Długie godziny, groszowe stawki, życie w barakach i kary cielesne. Bez praw, bez głosu. Przez całe pokolenia byli traktowani jako gorszy sort człowieka. Kolonialny wyzysk w czystej postaci. A ten pan to James Taylor. Od niego wszystko się zaczęło. Szkot, który zasadził pierwsze krzewy herbaty na Cejlonie. Był 1867 rok, a on na plantacji Lulu Kondra eksperymentował z nową uprawą. Zaczęło się od kilku krzaczków, a zmieniło cały kraj.
Ale teraz przerwa na herbatkę.
This is iced tea, peach one, and this is sugar syrup.
Iced tea?
You have to put iced tea into the iced tea.
Okay.
And this is OP, orange pekoe.
OP?
This is green tea, and this is chai tea, and this is ginger tea, and this is silver tips in white tea grade.
Okay, thank you very much.
Welcome.
It's okay?
Jeepa nam kradną.
Już na bosaka, czyli trzeba chyba na...
Tutaj musimy odstawić buty, jak wchodzimy do świątyni. Zdejmowanie butów w miejscach sakralnych, jak świątynie, stupy czy nawet posągi Buddy, to wyraz szacunku i pokory. Chodzi o to, że po pierwsze, buty uznaje się za brudne, bo dotykają ziemi, czyli tego co najniższe. Po drugie, stąpanie boso to symboliczne oczyszczenie i zbliżenie się do sakrum. I po trzecie, pokazuje to też, że nie stawiasz się wyżej od świętego miejsca, ani dosłownie, ani w przenośni. Świątynia ze łba, Sri Dalada Maligawa, jest jednym z najświętszych miejsc buddyzmu Theravady. Ja w ogóle bardzo długo myślałem, że Theravada to miejscowość, a to jest odmiana buddyzmu, a konkretnie najstarsza istniejąca tradycja buddyjska dominująca na Sri Lance, Tajlandii, Birmie, Laosie i Kambodży. Ale do rzeczy. Świątynia ta mieści się w dawnym królewskim pałacu, ma ponad 400 lat, a słynie z przechowywania najcenniejszej relikwii w kraju – ze łba Buddy. Według tradycji, po kremacji Buddy w Indiach jego lewy górny kieł został ocalony i przewieziony na Sri Lankę w IV wieku. Przez wieki uchodził za symbol boskiego prawa do rządzenia. Król, który ją posiadał, był prawowitym władcą Sri Lanki. Dlatego relikwia była pilnie strzeżona, a świątynia znajdowała się zawsze blisko Pałacu Królewskiego. Obecnie relikwia przechowywana jest w świętym relikwiarzu i nie jest wystawiana na widok publiczny. Wierni modlą się przed zamkniętymi drzwiami. Codziennie odbywają się tam 3 ceremonie z muzyką bębnów, z ofiarami z kwiatów i kadzidłami. To miejsce pielgrzymek, narodowej dumy i duchowej siły Sri Lanki.
No dobrze, ale dlaczego składają akurat kwiaty? A dlatego, że symbolizują nietrwałość, anicca, jedną z podstawowych nauk Buddy. Gdy składasz świeży, piękny kwiat, wiesz, że za chwilę zwiędnie. Przypomina to, jak wszystko, co piękne w życiu, jest chwilowe i jak te chwile trzeba doceniać. Wszystko zniknie, więc doceń to, co masz teraz. Coś w ten deseń. Ofiarowanie kwiatów to też wyraz oddania Buddzie, jego naukom i wspólnocie mnichów. To gest pokory i duchowej czystości. Albo okazja, by wrzucić coś na Insta.
Na rok zakładasz, czasami w Tajlandii to są na przykład 2 miesiące. Zakładasz te swoje szaty, bierzesz kolegów i idziesz przez kraj. Musi być mnichem przez rok. I to są zwykle ludzie tutaj często prawdopodobnie też, którzy są biznesmenami i tysiąc rzeczy innych robią.
Aha. Okej. Hi, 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 hello, hi. Medirigiriya Vatadage. Te ruiny mają 1300 lat. To starożytna świątynia, w której prawdopodobnie przechowywano święte relikwie. Po jej czterech stronach znajdują się posągi Buddy, a kolumny kiedyś podtrzymywały drewniany dach. W środku było ciemno, cicho i akustycznie i można było w spokoju recytować sutry i medytować.
Obok spacerują sobie warany bengalskie. Według starożytnych wierzeń to strażnicy świątyń, a ich zadaniem było odpędzanie złych duchów. Sama konstrukcja tworzy idealny okrąg. Kolumny są wykonane z granitu, a posągi z wapienia o bardzo wysokiej gęstości. Medirigiriya przetrwała wojny, upadki królestw i wieki zapomnienia.
No dobra, idziemy.
O, ciekawe.
To jest w tym, w ośrodku tam coś po lewej. No,
Chodź pan, panie Attenborough, chodź.
No zobaczcie, jak to nietoperz
Ups.
drutami się nie zmieścił.
Przeszacował.
Przeszacował.
Ale już taki
A, żeby te druty miały trochę rozstaw lepszy,
To by może się załamie.
to by się załapała.
O, następny. Batman.
No fajnie.
Tam jak się wejdzie, to podobno się w Australii wychodzi.
Grubo. Muszę się napić. A jak się napić, to po królewsku, z królewskich kokosów. O. Thank you very much. Taka woda kokosowa to świetny naturalny izotonik, zwłaszcza na takie upały.
To bierz, Marliszku.
Ciepły, ale pyszny. Ta pani jest przesympatyczna, ale nie chciałbym z nią zadrzeć. Ten most powstał jeszcze w czasach kolonialnych, co zresztą doskonale czuć pod stopami.
Hi. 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 Ale na nich chyba nie robi takiego wrażenia. Ma około 150 metrów długości i jest 18 metrów nad rzeką. Gibie się ten most. Wow, wow, wow. Przeżyłem. <laughs> A się gibie?
A zobacz, patrz, on tak długo to on pewnie potrzyma, zobacz. Tutaj już przęsło jedno to poszło.
Wow! Wow! No grubo. Słonik.
Dobra, jedź, bo uważaj, bo tu
Taką huśtawkę to ja rozumiem.
Ty się trzymaj i nagrywaj tylko.
Dobra. O, to było warte tego wyjazdu!
I also like to travel in
Idziemy tam. Niestety nie sami. To jest góra lwa, dopiero teraz załapałem, że to jest jego noga. A po drugiej stronie jest jeszcze druga. A była jeszcze głowa. Ale nikt nie wie, jak wyglądała. Mamy tylko artystyczne interpretacje. A taką fortecę, pałac zbudował sobie 1500 lat temu król Kashyapa. Chodźmy zobaczyć, co z niej zostało. O fuck. A tu jesteśmy świadkami małpiego rabunku. Nie mają litości.
I już dzwonimy do prokuratury.
O, piesulek. A co ty tu robisz? Dobra.
Poczekaj, nie ruszaj się. Nie ruszaj się. O Jezu, to jest epickie. A ten wielki cycek w oddali to Pidurangala. Tam przeniesiono mnichów, kiedy Kashyapa zajął Sigiriję.
Coś czuję, że chyba akurat trafiliśmy <clears throat> na niebywały tłum wtedy. Janusz, poczekaj tam.
Tak. Wystarczyło przyjść chwilę później, co?
Tak, nie?
Dobra, weszliśmy. To są ruiny pałacu króla, który według historyków zamordował własnego ojca, by zdobyć władzę. Na szczycie samotnej 200-metrowej skały zbudował potężną twierdzę i nową stolicę. Otoczony ogrodami i rzeźbami pałac miał symbolizować boską potęgę władcy. Po jego śmierci Sigiriya została opuszczona jako stolica i przez wieki służyła jako klasztor. Dziś to miejsce wpisane jest na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. O.
About who did it, what kind of weapons, and why.
Right in style.